No cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki, a w momencie kiedy puszczam to wideo, nie ma mnie w Poznaniu, jestem na kilkudniowym wyjeździe, taki reset na wsi dobrze mi zrobi. W związku z tym stwierdziłem, puszczę jakiś wakacyjny, archiwalny czwartek i co my tutaj mamy? Bardzo niewielki zestaw z roku dwa tysiące siedemnastego. W środku taki niezbędnik podróżnika. Jest jakiś paszport, minifigurka, garść akcesoriów, po prostu się temu przyjrzymy. W roku dwa tysiące siedemnastym był to dodatek w LEGO Store, na LEGO Shopie po przekroczeniu jakiejś tam kwoty. Teraz ciężko dotrzeć do tych informacji. Deklarowana cena to dwadzieścia złotych bez grosza, więc nie spodziewam się tutaj cudów, a obecnie tak za dwa razy tyle da radę jeszcze ten secik zlokalizować na internecie. czterdzieści jeden elementów pójdzie nam bardzo szybko, więc lećmy na stół. Ładna ta walizka, co nie? Kilka miesięcy przeleżała u mnie na półce, aż żal otwierać. Nie no, żartuję, fajnie mieć nagrane zestawy i też głupio by było zostawić was tak bez filmiku. Jak się do tego dobrać? Hmm, no chyba tak rozetnę, nie będę się bawił, żeby jakoś tutaj gdzieś tam dołem tą obwolutę zdejmować. Tutaj i tak są ostrzeżenia, jakbyście szukali tego zestawu, to po tym numerze pięćset cztery dziewięć trzy dwa. Tak mi się wydaje, albo tym dolnym. Uuu, tutaj wygląda to faktycznie jeszcze lepiej. Jakby takie pasy, jakby mocno oldschoolowa walizka i chyba nawet będziemy mogli wyciągnąć uchwyt i to mi się podoba. W ogóle podoba mi się też to, że trochę od was odpocznę. <laughs> Nie no, żartuję, ale grzecznie tam tylko na kanale, nie wyzywać się, nie obrażać mnie zanadto. <laughs> Okej. Otwórzmy, dostańmy się do środka. Co tutaj nas zaciekawi? Widziałem tam na opakowaniu transparentny pręcik i rzeczywiście, faktycznie on się tutaj znajduje. Mamy chyba coś, co mogłoby nam posłużyć za, powiedzmy, nie wiem, zakładki do książki. O, tutaj jak mamy jakiś pomysł, to wtedy wrzucamy taką żarówkę. Z drugiej strony mamy, nie wiem, śmigus dyngus, jakaś taka pobudka. Potem mewa, a po drugiej stronie, no tak, zgadza się, powiedzmy, że jesteśmy bardzo senni, wrzucamy w ostatniej chwili w odpowiednie miejsce do naszej książki tą oto zakładkę i wiemy, gdzie dalej czytać. No i jeszcze paszport. Zobaczmy, jak to się tutaj prezentuje. Bardzo tak biurokratycznie poprawnie na pierwszy rzut oka, chociaż jak dotknąłem, Tej oto okładki to nie, jest to po prostu takie świecące, zwykłe, nieco oddalę kadr, jakiś samolot na przodzie, tutaj można wpisać swój adres zamieszkania, określić swoją płeć, jest też miejsce na maila, na telefon i są jakieś obrazki. Aha, to jest zachęta, żeby tą minifigurkę gdzieś tam fotografować w naprawdę przeróżnych kontekstach. Kto wie, może na fanpage'u Maciek i Klocki coś tam będę ze swojej podróży wrzucał. Wow, ile tych zdjęć! Szkoda w sumie, że nie zostawiono nam na naszą twórczość <laughs> więcej tych wolnych kartek, bo zobaczcie, ja tutaj to no wertuję, wertuję i nadal, nadal jeszcze nie kończą mi się pomysły. Zarówno na plaży, przy kwiatach, przy zwierzęcu, jakimś takim koniu, coś. I tutaj mamy jeszcze kilka małych rzeczy do budowy, czyli zobaczcie, no właściwie jakbyśmy chcieli jakieś pieczątki zbierać czy coś takiego, a w LEGO Store'ach to mają właśnie pieczątki, to tutaj nie ma zbyt dużo miejsca. Fajny patent, fajny taki ciekawy dodatek, smaczek, a jeszcze zerknijmy, co znajduje się tu w środku. Aha, jakby akcesoria pod plażowanie. No, zrobione to zostało bardzo, bardzo przyjemnie i to jest już taki twardszy karton, taka tektura niby taka połyskliwa, no ale to nam się łatwo chyba nie rozwali, po prostu. To dajcie mi chwilę, ja tutaj z tego paszportu wybuduję te drobne konstrukcje, a co tam będzie osobno, to sobie po prostu obejrzymy. Widzę, że kilka takich elementów, no jest konkretnych, udanych. No, słuchajcie, nie jest tak źle. Mamy tutaj podstawową minifigurkę. Zobaczcie, jeszcze taki zwyczajny uśmiech, żadnych brwi, jakichś udziwnień, po prostu uśmiechnięty ludzik. Motyw taki benkowo-kosmiczny na torsie. To było nie było, też jest fajny, naprawdę fajny motyw. On sobie może tutaj leżeć na leżaku, odpoczywać i na przykład w wolnej chwili zbudować mały zamek z piasku. To jest taki dodatek typowo, powiedzmy, pod kalendarz adwentowy, nawet nieco mniejszy niż tam właśnie mamy w okienkach. Tutaj jest taki całkiem sprytnie, znośnie zbudowany grill. Bardzo lubię te nadruki. Jest wiaderko, jest jakiś lód, bicz jakbyśmy, nie wiem, jeździli konno, jakaś tarcza do strzelania albo rzucania kamykami, patykami, nie wiem. <laughs> Jest ryba, są takie fajne płetwy, jest też coś dla nurka, nawet jakbyśmy Chcieli posnowboardować, to dechę również tutaj znajdziemy. Mamy też aparat fotograficzny, niestety bez tego szkiełka na przodzie, bez obiektywu, na jakimś statywie. Można to zapewne przepiąć na taką długą rączkę sticka i wtedy możemy robić sobie selfiaki. No i jest ten transparentny patyczek. Ja może w montażu dodam nazwę tego elementu, bo wy mnie często o to pytacie. To faktycznie się przydaje do animacji poklatkowych i żeby po prostu poruszać tymi minifigurkami i to niekoniecznie jest dobrze wtedy widoczne w kadrze. To znaczy figurka, że się rusza, jest widoczna, a taki pręcik ledwo, ledwo i o to nam właśnie chodzi. No tego mniej więcej się spodziewałem po tym zestawie. Jestem zadowolony. Jeżeli chodzi o najciekawsze elementy, to ta tarcza, parasolka, nadruk pod grilla, może nawet flaga. No i właśnie to. To była świetna okazja, żeby zdobyć ten transparentny pręcik, jak my to na tym kanale nazywamy. No to cóż, tak jak mówiłem, powoli się odmeldowuję, będzie mnie dużo mniej na kanale, na moich profilach, chociaż na zapas coś przygotowałem. Pilnujcie proszę interesu. A odnośnie tego zestawu, podoba mi się ten wakacyjny klimat, ale tutaj jest mocne przechylenie w stronę plaży, w stronę działkowania, a na przykład jak nam rzucono taką deskę snowboardową, to można by było coś jeszcze takiego górskiego zaproponować, typu czekan albo na przykład alternatywny tors z zimową kurtką. Chyba że trochę się już czepiam i to jest po prostu deska surfingowa. Tak też może być. Piszcie w komentarzach, jakie są wasze opinie. Przydałby się może dodatkowy krab, jeszcze hot dog. No ale mamy co mamy. Natomiast rozczarował mnie trochę ten paszport, bo tutaj wydrukowano to na bardzo cienkim papierze, a można byłoby zrobić okładkę taką jak w prawdziwych paszportach. Dlatego ta ocena końcowa dla tego zestawu, jakbym miał już wystawiać, zważywszy na to, że kosztowało to dwadzieścia złotych albo było za darmo, niech będzie dziewięć plus na dziesięć. No i ta walizeczka to jest urocza opcja. Dzięki za ten odcinek, możecie mi napisać w komentarzach miłego wypoczynku. No i tak jak mówię, trochę odpoczynku. Hejo!